Witam jak zwykle. Dzisiaj mamy paczuszkę z opaską od Xiaomi. Porządnie zapakowali. I jest to y, Smart Band osiem Active. To jest y, tańszy brat y, Smart Banda osiem i Smart Banda osiem Pro, a droższy brat y, Smart Banda osiem Strap. Zobaczymy, co w trawie piszczy. Mamy kabelek do ładowania z magnetycznym pinem, dwoma pinami oczywiście. Sam zegarek, papierologię i chyba wypełniacze tylko, tu już nic, nic więcej nie ma. Tak, sprawdzam, co tam jest, czy tam coś prześwituje, ale już tam nic nie ma. Yy, czy jest instrukcja w języku polskim? Jest z polskiej dystrybucji, więc powinna być, ale widzę, czeska jest albo słowacka. Tutaj to już są mróweczki chińskie i japońskie i te azjatyckie. Może tu jest spis treści. Jest opaska Xiaomi Smart Band osiem Active, instrukcja obsługi, strona trzydziesta trzecia. Także instrukcja obsługi po polsku jest.
Kabelek jest, chowam na razie. Prawdopodobnie będzie rozładowany, więc będzie trzeba go naładować zaraz. E, jakie tutaj mamy dane? E, z tego co wiem, e, to jest bateria dwieście dziesięć miliamperogodzin, która starcza na około jedenaście do czternastu dni. No. Ejku, co oni tak zrobili? O, dobra. Wyświetlacz to jest jeden przecinek czterdzieści siedem cala T F T, czyli L C D, nie jest AMOLED. I teraz tak, tutaj mamy pulsoksymetr do mierzenia ciśnienia i napowietrzenia krwi. Zaraz sprawdzę, co tutaj jeszcze jest w opisie. Komunikacja jest Bluetooth, nie ma G P S a. Jest wodoszczelny do pięciu metrów. pięć atmosfer to chyba pięć metrów. Ten mamy w kolorze różowym. I co mamy tutaj? Akcelerometr, czujnik natlenienia krwi, czujnik tętna, monitor snu, powiadomienia aplikacji, tryby sportowe. Pulso, pulsometr jest, krokomierz jest, połączenia, powiadomienia o połączeniach, S M S-ach, e-maili jest. Nie można odbierać połączeń. Licznik spaloi, spalonych kalorii jest. Waga dwadzieścia sześć gramów. Coś tutaj jeszcze napisali ciekawego. Złącze U S B. Nie ma złącza U S B, tylko jest pin na ładowanie, więc tu też w opisie oszukali. No, stójże dziecko. I ponoć nie ma menu w języku polskim. To mnie bardzo zaskoczyło. Tak jest w opisie z, ze strony Euro, R T V A G D. Rozdzielczość ekranu jest trzysta dwadzieścia na sto siedemdziesiąt dwa. Akumulator litowo-polimerowy. Pasek nie jest wymienny, a podobno można dokupić paski, więc nie wiem, pewnie że tą pestkę da wyjąć.
Oczywiście, jakby, no pewnie, że można wyjąć. Pewnie, że pestkę można wyjąć, więc pasek jest wymienny. Więc też tutaj bzdury y, piszą. Y, I, I właściwie to tyle, bo nie jest naładowany w tej chwili, y, więc ja wrócę po naładowaniu i pokażę mniej więcej, jak wygląda menu po połączeniu z telefonem, jak to, jak to mniej więcej działa. Dobra, czyli tak, mamy już, yy, mamy już telefon, mamy już yy, zegarek, znaczy opaskę. Wybieramy język polski. Teraz trzeba zeskanować, yy, zeskanować, gdzie tutaj jest skaner. Yy, muszę zeskanować po prostu ten kod Q R. O, tu jest. Chwileczkę. Powinno się teraz udać. Czy teraz... Nie, dopiero włączyłem w aparacie skanuj kody Q R. To no, tutaj nie mam. Hmm. No dobra, zainstalowałem z, ze sklepu Google'a aplikacja Mi Fitness. Kiedyś to było Mi Wear, teraz ma, jest Mi Fitness. I teraz będziemy musieli co? Połączyć, sparować te dwa urządzenia, telefon i opaskę. Zaakceptuj. Tu do programu zadowolenia użytkownika nie trzeba się yy, przyłączać. Tak mi się wydaje. Region Polska. No i teraz co? Zaloguj się, aby zsynchronizować urządzenie. No to chwila. Dobra, konto założone. I teraz musimy dodać, mm, dodać urządzenie.
A teraz aplikacja musi przesłać dane z Blu-, przez Bluetooth z i do urządzenia. Akceptuj. Zezwól aplikacji na wykrywanie. Akceptuję. Mi Fitness na znajdowanie urządzeń w powie-, w pobliżu. I jest, mamy osiem, dziewięćdziesiąt trzy B trzy, Active osiem. Połączono. Teraz się paruje. O, już jest sparowane. Teraz musimy porównać kod. Potwierdź na swoim telefonie cztery pięć siedem. Ach, nie zdążyłem. Spróbuj ponownie. pięć sześć osiem. Zgadza się. Kontynuuj. No i dobrze. Jest sparowany. Proszę, godzinka już jest. A, godzinka nie jest wcale taka sama, bo tu mamy siedemnastą pięćdziesiąt, a tu mamy osiemnastą dwadzieścia siedem. To nie wiem, dlaczego tak jest. Podtrzymuj powiadomienia bez opóźnień, szybko odbieraj połączenia. No, w każdym bądź razie, w każdym bądź razie udało się sparować. Zaraz będziemy ustawiać, e, godzinkę. E, także pozdrawiam. E, jeszcze chciałem tylko pokazać. Tutaj mamy a, stan baterii, e, datę, godzinę i co tutaj mamy? Treningi. Chciałem pokazać, jakie są, jakie mamy tutaj, e, funkcje. Czyli co? Bieganie, spacer, styl dowolny, wspinaczka, jazda na rowerze, bieżnia, skakanka, więcej, aktywność na zewnątrz, trening, taniec, sporty z piłką, sporty zimowe, sporty rekreacyjne. E, to mamy z treningów. Ja nie chcę wcale. Aha, czyli tak cofamy. Tu mamy aktywność, czyli to, co robiliśmy, pewnie zapisuję. Statystyki, a, czyli spalone kalorie. Tętno, czyli tutaj mamy cały ten zestaw czujników. Tu mamy natlenienie krwi, czujnik snu, czyli jakość snu, stres, Co mamy w śnie? Brak danych o śnie. Aha, czyli też się niczego nie dowiemy. Stres. Co tutaj mamy? Cykle. Zarejestruj swoje dane dotyczące cyklu w aplikacji. To nie wiem, co to jest. Pogoda. Przez Bluetooth można, czyli też można pogodę y, odczytywać. Y, wydarzenia z kalendarza pewnie sobie sparować. Muzykę można y, pewnie przewijać. Y, połączy się z telefonem, to tutaj w telefonie będziemy odtwarzać muzykę i zegareczkiem, y, opaską można sobie pewnie przewijać, y, bo tutaj jest mało pamięci, tu chyba jest sto dwadzieścia osiem mega w, tele, w, tym, w tej opasce. Aparat tak samo, do aplikacji aparatu trzeba przejść w telefonie i można sobie aktywować migawkę spust zamiast w telefonie to w zegarku. Co dalej? Alarm ustawiamy, stoper, minutnik. No oczywiście znajdź telefon, czyli jak mamy albo telefon gdzieś daleko, albo pewnie opaskę, to można w telefonie sobie piknąć i będzie dźwięk odtwarzany albo wibracja. No i co jeszcze? Ustawienia tutaj mamy. Aha, czyli mamy dodatkowe tarcze. Jasne. Podobno jest bardzo dużo tarczy, już ponad sto. A to nie jest wcale taki drogi zegarek, więc, więc bardzo dużo tych tarcz. Jasność, autoodblokowywanie, zakryj, aby uśpić. Bardzo szybko się ten wyłącza, wyłącza wyświetlacz. Stan baterii, oszczędzanie baterii można sobie włączyć, tylko zegarek i kroki będą wyświetlane. Pewnie na dłużej starczy wtedy. Nie przeszkadzać, czyli nie będą przychodzić wiadomości o es em esach, o połączeniach na zegarek. Kod PIN można sobie ustawić, system, czyli jaki jest, aha, nie, uruchom ponownie, wyłącz, resetuj. To jest tutaj system. No i tu o opasce, jaki jest system, jaka jest nazwa, jaki model, numer seryjny i to wszystko, co mamy w menu. E, jeszcze sprawdzimy, co tutaj, jak ma przełącz, a tutaj mamy aktualizację pogody, czyli to w prawo, jak przesuniemy, a w lewo dostęp do muzyki, w górę powiadomienia, a w dół, a w dół mamy oczywiście, tak jak klik, pyknąć dwa razy dwuklikiem, yy, mamy całe to menu.
A, no i już się tutaj u-, zaktualizowała godzinka. Jest już osiemnasta trzydzieści jeden, osiemnasta trzydzieści jeden też na zega-, na telefonie, osiemnasta trzydzieści dwa, także już nic nie trzeba ustawiać, jest wszystko w porządku. To dziękuję za uwagę. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego, liczę na łapkę w górę, na subika i czekam na nowych, na nowych widzów. Przekroczyliśmy już dwieście osób, także czekam teraz do trzystu. Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, zdrówka życzę i udanego weekendu, bo teraz komunie się zaczęły, więc oby deszczu nie było. A potem niech pada, niech tę suszę nadrobi. Kłaniam się, wszystkiego dobrego, cześć, na razie.